Oh my god, oh my god. Zabije nas.
No.
Ręce mi już bolą. Fajnie, jakby mógł wyskoczyć.
<laughs>
Ale jest jedyna moja myśl na tym, żeby po prostu wyskoczyć. Tak samo jak z tego młynu. Ale nie można.
On się rozpędził. Jak się kręcimy w ogóle.
No. O, teraz mam pierwszą kamerkę. <laughs>
Ja tu wpadłem, serio? What the fuck?
Wyjdziesz?
What the fuck? Co to się właśnie stało?